Szanowni Państwo, kiedy mówimy o animatorze dzisiaj, nie możemy zapomnieć o tym, co wydarzyło się wczoraj. Mówiąc wczoraj, mam na myśli ostatnie kilkanaście miesięcy, w których wszyscy doświadczyliśmy podobnych wrażeń. Wszyscy poczuliśmy się odosobnieni, wyizolowani i patrząc w ekrany naszych telewizorów, widzieliśmy puste ulice Nowego Jorku, Paryża, Rzymu, Warszawy. Nie sposób zapomnieć o tym czasie i o tych doświadczeniach. Co wydarzyło się później? Później musieliśmy przemyśleć, jak przemodelować sposób naszego nauczania i jakie metody zastosować, żeby ciągle docierać z wiadomościami, z informacją i wiedzą do naszych słuchaczy, którzy zaufali nam i uczą się w Policealnym Studium Animatorów Kultury. Nasz słuchacz był w centrum naszego zainteresowania, więc spróbowaliśmy dostosować nowe metody, wykorzystując przestrzeń online do naszej pracy i staraliśmy się w tej przestrzeni zaciekawić, zainteresować naszego słuchacza i wyposażyć go w wiedzę i wiadomości, które będą mu potrzebne do wykonywania tego zawodu. Drugą przestrzenią, która leżała w naszych zainteresowaniach, to była przestrzeń, w której zwykle spotykamy się z naszymi partnerami. Partnerami w dziedzinie realizacji przeróżnych projektów, które zdarzają się w naszej szkole jako prace dyplomowe, ale zwykle są realizowane w przestrzeni wielkich i ważnych placówek kulturalnych naszego miasta Krosna. To jest Regionalne Centrum Kultur Pogranicza, to jest Biuro Wystaw Artystycznych, prestiżowa galeria w mieście, czy zupełnie nowa, piękna placówka Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej. Staraliśmy się nie stracić kontaktu z tymi placówkami i nasze wydarzenia, które zwykle odbywały się w tamtych przestrzeniach w realu, tutaj mam na myśli wystawy fotograficzne, mam na myśli koncerty i spektakle, które odbywały się na scenie Regionalnego Centrum Kultur Pogranicza, staraliśmy się przenieść je w przestrzeń realną i wydarzyły się one zarówno w przestrzeni realnej, w przestrzeni wirtualnej, na naszej stronie internetowej, na naszym profilu facebookowym, jak i na profilach facebookowych i stronach internetowych naszych partnerów. Te działania, które już w ubiegłym roku odkryliśmy, w tym roku również zastosowaliśmy te same metody i sposoby działania. W tym roku z okazji Międzynarodowego Dnia Tańca odbyła się wirtualna wystawa, w której przygotowaliśmy 50 fotografii tańca, opowiadającej o różnych technikach tanecznych.
Ta wystawa na razie poszła w świat w formie wirtualnej, ale za chwilę, bardzo wierzymy, że w czerwcu będziemy mogli pokazać ją w realnej przestrzeni Regionalnego Centrum Kultur Pogranicza, gdzie zaprosimy gości, gdzie pokażemy koncert tańca i gdzie wystawa będzie dopełnieniem naszej wiedzy o tańcu i wzbogaci ona też wiedzę wszystkich uczestników, którzy w tym spotkaniu będą brać udział. Kolejnym partnerem, o którym ciągle myślimy, jest nasz odbiorca, który zdarza się, że przychodzi do nas do szkoły. Przychodzi do nas do szkoły i uczestniczy w przeróżnych zajęciach, działaniach, projektach, które proponujemy. Kim jest taki odbiorca, który przychodzi z zewnątrz? To czasami jest grupa przedszkolna, która przychodzi do naszego studium po to, żeby doświadczyć ciekawych, interesujących lekcji. O czym? Lekcji o tańcu, o fotografii, lekcji o teatrze. Dzieci wprowadzane w świat sztuki dzięki naszym słuchaczom oraz wsparciu naszych nauczycieli przeżywają prawdziwą przygodę i wychodzą wyposażeni w bardzo interesujące doświadczenia. Nie chcemy stracić kontaktu z dziećmi, ale przecież nie możemy ich zaprosić teraz do studium. Więc trwają właśnie przygotowania i mamy już na ukończeniu lekcję o tańcu, która dotrze do dzieci w formie nagrania. Mamy nadzieję, że to nagranie choć trochę sprawi podobne wrażenia, jak to spotkanie w realu, które zwykle odbywało się w szkole. Staramy się też docierać do grupy osób, które zwykle do nas do szkoły nie zaglądają, ale my o nich pamiętamy. Wiemy, że jako animatorzy nie możemy pozostawić tej grupy bez naszego zainteresowania. I mam tu na myśli osoby starsze, osoby, które przebywają w takich placówkach jak domy pomocy społecznej. Aby nie czuli się osamotnieni w tym czasie, wiemy, że jest to dla nich wyjątkowo trudny czas, staramy się też wysyłać do nich sygnały, bardzo realne sygnały, takie jak chociażby napisana kartka świąteczna dla każdego z pensjonariuszy, imienna kartka świąteczna. Czy staramy się przygotować dla nich małe prezenty w postaci książki, bo dla nas w działaniu animacyjnym zawsze na pierwszym miejscu pozostanie drugi człowiek. To on jest w centrum naszego zainteresowania. Zawsze i w każdym projekcie. Jeśli projektujemy coś, to myślimy o drugim człowieku, o jego potrzebach, o jego zainteresowaniach i staramy się na te potrzeby i na te zainteresowania odpowiedzieć. Mamy nadzieję, że ten czas, w którym jesteśmy teraz, ten czas, w którym wypracowaliśmy nowe narzędzia, nauczyliśmy się używać nowych metod, korzystając właśnie z przestrzeni online do realizacji naszych projektów, mamy nadzieję, że to, co za nami, pozostanie naszym bogactwem i naszym doświadczeniem. Ale mamy też wielką nadzieję na powrót do normalnego, realnego działania, do normalnego spotkania z drugim człowiekiem, bo myślę, że animator bez tego partnera po prostu nie istnieje. Po to jesteśmy, żeby ten świat przemieniać, stwarzać, dawać mu dobrą energię. I bardzo Państwu życzę, abyście w Waszej animacyjnej pracy nigdy nie zmordowali się właśnie tym poszukiwaniem drugiego człowieka i podarowaniem mu tego, co w Was jest najlepsze. Waszych interesujących projektów, Waszych ciekawych pomysłów i wszystkiego, co z tym się łączy, a co nosi słowo dobro. Dziękuję.